Dlaczego jesteś taki brzydki, seplenisz i przyczepiasz się do szczegółów? Właściwie to za kogo ty się uważasz, żeby oceniać samochody? Nie zesraj się. Teraz właśnie zaczynam robić nagrywki po zimie, bo trochę zima odpuściła. Przez zimę nie robiłem, puszczałem filmy z zapasów i ludzie pytali, czemu na filmie jest ciepło, skoro na zewnątrz jest zimno? Ten samochód w pewien sposób stał się później inspiracją dla Porsche Panamery. Wystarczy spojrzeć na te samochody dwa obok siebie. Widać, jak dużo Porsche Panamera przejęło w swoim projekcie z Poloneza Caro. W tym miejscu mamy napisane Lucas. Ja dokładnie nie wiem, co to jest za układ, ale prawda jest taka, że ten reżyser George Lucas od Gwiezdnych Wojen zaczynał właśnie od produkcji części samochodowych i na tym się dorobił strasznie dużo pieniędzy i później dzięki temu miał pieniądze, żeby zająć się produkcją filmową, która jest bardzo droga. Nie jest to jednak zwykły Daewoo Prezes, ponieważ jest to Daewoo Prezes Long, bo jak wiadomo są prezesi zwykli i są prezesi dłudzy, tacy, którzy potrzebują więcej miejsca na swoje ogromne prezesowskie ego. Moja znajomość języka rosyjskiego jest dosyć wybiórcza, ponieważ obejrzałem wszystkie filmy z serii Stop Ham, te rosyjskie, i to słownictwo bardzo mi się przydaje, żeby przeganiać kierowców Ubera z chodnika pod moim blokiem i mówię, здесь нет парковка, парковка запрещена, уберите машину i tak dalej. Wtedy oni taśnią się pultają, wtedy ja im mówię, parkujcie jak słożna i wtedy oni odjeżdżają. To jest bardzo dobre, przydatne. Kręcę tu na garażach, które są naprzeciwko wejścia do bloku i naprzeciwko balkonów, i już na balkon wyszedł grzyb i patrzy, co ja tu robię, co ja tu robię. Pewnie chce coś ukraść z tych opuszczonych garaży śmierdzących trupem. Na pewno tak jest. Panie, idź pan stąd! Idź pan stąd! Dobra, uwaga. Wiem już, do czego jest ten kieliszek z tym młoteczkiem tam na dole. To jest, uwaga, kierunkowskaz. To jest najlepszy quirk, jaki widziałem w samochodzie. Wiele osób mówi, że Prius ma brzydką dupę. To prawda, ale wasze nie są piękniejsze. Kiedy przeprosisz właścicieli syren? Niech oni przeproszą mnie za to, że jeżdżą syrenami. Właściciel tego auta ściągnął je z Holandii dla siebie jako swój własny prywatny samochód. I teraz to jest dość odważna decyzja w Polsce w roku 2024, gdzie otaczają nas Priusy jeżdżące na taksówkach, ponieważ jeżdżenie takim samochodem nieuchronnie kojarzy się z tym, że jesteś kierowcą aplikacji na telefon typu Bolt, Uber i w związku z tym taksówkarze patrzą na ciebie z nieskrywaną wrogością, co mam zamiar później sprawdzić, ponieważ pojadę tym autem pod stację kolejową w Zielonce, ustawię się koło postoju taksówek i poczekam, aż jakiś taksówkarz przyjdzie i da mi w mordę. Jedziemy teraz szukać guza na stację kolejową w Zielonce. A fotkę zrobić i odjechać.
Już kierowca Octavii miał do mnie sprawę, że <laughs> stoję na postoju taksówek. Wytłumaczyłem mu, że to jest tylko skit dla celów filmu i żeby się nie denerwował, bo już odjeżdżam, więc... Dojechałem w jakieś dziwne miejsce. Chyba tutaj będę się chciał już zatrzymać, może już wystarczy tego wszystkiego, tego jeżdżenia rafem.
Proszę oddać wszystkie kosztowności.
O w mordę! To włochaty Jezus! Ja myślałem, że on istnieje naprawdę, a to tylko legenda! Aaaa! No i przede wszystkim marketing. Francuzi, takie żabojady Jean-Pierre jeden z drugim się tam starali, wymyślali te reklamy, tutaj modelki, tutaj błyski, tutaj coś, jakieś scenerie, coś tego, a Niemcy wbijali z samochodem i mówili Das Auto! I to musiało wystarczyć i ludzie po prostu to kupowali, był prosty przekaz, prosty samochód, solidny, dla prostych ludzi. Mało kto jest taki finezyjny jak Francuzi i mało kto docenia te wszystkie francuskie smaczki. Ludzie raczej wolą model niemiecki, czyli ma być proste jeździć i się nicht psuć. Także wiecie, francuskie auta są bardzo fajne, ale trzeba się jednak szanować i poniżej pewnego poziomu nie schodzić. Kør sikkert og overhold ferdselsreglene. Det kan føre til alvorlige uhell hvis du skygger på denne skjermunderkjørselen. Zaraz pojadę, spróbuję kogoś porwać. Już nawet wiem, kogo chcę porwać. Tutaj muszę się zatrzymać i poczekać chwilę. On tędy zawsze chodzi do żabki po bułkę i po części do swojego spierdoloneza. Wystarczy chwilę się zaczaić, będzie porwanie. Samochodu, dawaj, dawaj do auta! Dobra. Powiem wam, że tym to się jeździ jak ciężarowym. Przejechałem tym po mieście 15 km i już mam trochę dosyć. Już bym wolał samochód, w którym wszystko chodzi jednak troszkę łagodniej, troszkę płynniej, troszkę bardziej powtarzalnie. Tisze, durak! Czy tam pyskuje debil. Na safari w Zabrzu. I kolega mi powiedział, że tutaj w tym Zabrzu można znaleźć normalnie dzikich wędkarzy żyjących w swoim naturalnym środowisku nad wodą, więc pójdziemy teraz sprawdzić, czy faktycznie da się tutaj zaobserwować żyjących dziko wędkarzy. Ale tu pięknie. Tutaj jest zbiornik wodny. To jest taka grobla z betonu. A tam w oddali siedzą dzicy wędkarze. Cały dzień spędzają nad wodą, polując na swoją ofiarę, aż się boję tam podchodzić trochę. Coraz trudniej już jest spotkać wędkarzy w ich naturalnym środowisku. Najbardziej pożądanym jest stary fanatyk wędkarstwa. Nie wiem, czy tutaj taki gatunek w ogóle spotkałem, bo nie bardzo rozpoznaję gatunki wędkarzy, ale z pewnością tutaj jest ich naprawdę zatrzęsienie, także to było bardzo interesujące safari.
Podobno też bardzo fajnym safari jest podglądanie ornitologów. To jest najlepszy samochód w historii polskiej motoryzacji, Polonez Caro. Nie wiem, czy wiecie, w 1991 roku, jak ten Polonez Caro się pojawił, to BMW jak zobaczyło to i zobaczyło, porównało go ze swoją własną serią 3E36, to popadli w taką panikę, że stwierdzili, że trzeba zrobić wszystko, żeby zniszczyć fabrykę FSO, fabrykę samochodów osobowych na Żeraniu, bo inaczej po prostu produkty tej fabryki groziły poważnym załamaniem sprzedaży samochodów niemieckich, takich jak właśnie BMK, czy Volkswagen, czy Mercedes. I połączone siły Volkswagena, BMW i Mercedesa razem doprowadziły do zniszczenia fabryki FSO właśnie dlatego, że Polonez Caro był tak ogromnym zagrożeniem dla ich sukcesu międzynarodowego.
Tutaj znajduje się airbag. W razie wypadku, po prostu przed wypadkiem trzeba odpiąć tutaj taki suwaczek, wyciągnąć to, nadmuchać tę poduszkę, położyć sobie tutaj przed kierowcą, między kierowcą a kierownicą i w ten sposób ochronić się przed skutkami wypadku. Wtedy jeszcze nie znano tych pirotechnicznych, jakby wybuchających elementów poduszki powietrznej. Trzeba było to zrobić ręcznie, dlatego właśnie ona tutaj sobie jest ukryta. Warto co jakiś czas ją wyjąć, nadmuchać, sprawdzić, czy jest szczelna.
Fahren Sie vorsichtig und beachten Sie die Verkehrsregeln. Das Betrachten dieses Bildschirms während der Fahrt kann zu schweren Unfällen führen.
Polonez Caro po prostu na ich tle wypada jak Rolls-Royce na tle roweru. Tutaj wszystko jest przemyślane, tu wszystko jest bardzo ładnie zaprojektowane. Na przykład te przyciski znajdują się najbliżej kierowcy, jak tylko może być i są po obydwu stronach w taki intuicyjny sposób rozmieszczone. Tutaj dźwignia biegów bardzo ergonomicznie umieszczona pod kątem i ta taka pochylona konsola środkowa, ona przypomina mi Lexusa CT200H. Widziałem kiedyś zdjęcia tego samochodu w internecie i on też właśnie miał taką pochyloną konsolę środkową. Już nie wspomnę o tym, jakie wyposażenie można było mieć w Caro. Można było mieć wspomaganie układu kierowniczego, można było mieć klimatyzację. Seryjna jest regulacja kierownicy. Zobaczcie, to jest niespotykana sprawa. Można ruszać góra-dół całą kolumną kierownicy i to się nie przenosi na koła. To znaczy, jak podniosę kierownicę, to koła się nie przekręcają razem z tą kierownicą. To jest genialnie wymyślone w ogóle. Żadna konkurencja zachodnia tego nie miała, a jeżeli miała, to wymagało to słonej dopłaty. Miałem kiedyś do czynienia z Mercedesem klasy C 180. Mój kolega miał taki samochód i on miał nieregulowaną kolumnę kierowniczą, a Polonez Caro ma regulowaną.
No i to jest włącznik czujników parkowania. Tutaj, kiedy ciągniemy sobie za ten element P jak parking, to z tyłu się wysuwają takie specjalne antenki.
Jak otworzyłem tę maskę, to powiedziałem off trąbę. Tutaj pod maską kryje się Zasko, jak w moim filmie z rapsami. O, bo to jest, proszę Państwa, 1.1, ale na trąbach. No bo Golf 1 miał dwa rodzaje silników benzynowych, pochylone do przodu i pochylone do tyłu. Tutaj jest akurat ten z rodziny pochylonych do przodu, czyli tych mniejszych 1.1 i 1.3. To w sumie jest jedna rodzina silników, tylko większy, mniejszy rozwiert, a większe silniki, czyli 1.5, 1.6, później nawet pod koniec produkcji chyba 1.8, były pochylone do tyłu, seria EA827.
No i w związku z tym mało kto się decydował na tuning tych mniejszych silników, bo po prostu każdy chciał mieć większy. A tak naprawdę przecież to był samochód celebrytów. Uwielbiali go gwiazdorzy Hollywoodu. Mam nawet tutaj listę taką wstępną, mniej więcej, nie wiem, czy dokładnie jest prawdziwa, na temat tego, jacy gwiazdorzy z Hollywood jeździli Priusem. I na przykład Leonardo DiCaprio, Jennifer Aniston, Jessica Alba, Miley Cyrus, Demi Moore, Gwyneth Paltrow, Julia Roberts, Owen Wilson, Salma Hayek, Krzysztof Ibisz, a nie, Krzysztof Ibisz. Nie wiem, czy zauważyliście, że ma dwa włączniki do świateł. Tu jest włącznik do prawego światła, a tu jest osobno włącznik do lewego światła. Trzeba, żeby włączyć światła mijania, trzeba je jednocześnie dwiema rękami przesunąć. Jak się przesunie tylko jedno, to one się w ogóle nie włączą, więc to jest trudne. Więc ja poproszę teraz moją operatorkę, żeby przytrzymała mi aparat, a ja spróbuję włączyć światła mijania jednocześnie obiema rękami. 3, 2, 1. Nie, kurczę, nie uda mi się. Jeszcze. 3, 2, 1. Nie, to jest trudne, to jest strasznie trudne. Powiem wam, że obsługa BMW to jest rzecz dla bardzo zaawansowanych ludzi. Tutaj jeśli ktoś chce sobie ugotować jajka w trakcie jazdy, to jest włącznik do minutnika. Tutaj się włącza minutnik, jak się go naciśnie, to auto odlicza nam wcześniej zaprogramowany czas i po jego upłynięciu dzwoni taki dzwonek specjalny. Spróbuję wam zaprezentować ten dzwonek. Tu jest ciekawe pokrętło z napisem temp, to jest od chwilowego spalania. Możemy sobie ustawić na tym pokrętle, jaki chcemy mieć poziom spalania w samochodzie, czy 18 litrów, czy 22, czy bardziej 26. I jakby za sprawą ustawienia tego pokrętła samochód będzie nam blokował pewne ustawienia silnika, żeby na przykład nie wyjść powyżej tego spalania. Jak chcemy jeździć bardzo dynamicznie, ustawiamy sobie 26, wtedy nam będzie paliło dużo, ale jak chcemy jeździć delikatnie, to sobie ustawiamy na 18 i wtedy będzie nam trochę silnik miał mniej mocy, będzie nam zadławiał te obroty, ale auto będzie mniej paliło. Z drugiej strony jest taki sam. Tu jest uchwyt na wino, na butelki z winem. Nie wiem, po co w samochodzie butelki z winem, ale nie będę się może tym za bardzo interesował, no ale bardzo ładnie to jest zrobione, wysuwa się i wsuwa, śliczna sprawa. Golf 1, samochód, który uratował Volkswagena. No bo prawda jest taka, jakby tego Golfa nie było, to Volkswagen by tak zrobił tak i by zatonął jak niemiecka łódź podwodna w 1944 roku. Wskaźnik chwilowego zużycia paliwa pokazuje nam, ile litrów w danym momencie spalamy na 100 km. Czy jest to 20, 40, 60 czy max. I teraz dlaczego max? Oczywiście od Maxa Verstappena, czyli od niemieckiego kierowcy Formuły 1, który wiadomo, jak wciska do końca, to auto pali bardzo dużo. I mamy tutaj przełącznik WS, to znaczy wolno i szybko. Jak chcemy jechać wolno, to naciskamy W, a jak chcemy jechać szybko, naciskamy sobie S. Haha, ale śmieszne. Genialnie to jest pomyślane. Jest to ostatnie miejsce, w którym bym szukał przełączników do otwierania szyb z przodu, chyba że miałbym BMW 46, bo tam też są w takim głupim miejscu, jak wszystko w BMW jest głupie. No i jeszcze jest schowek całkiem duży, elegancki i ładny. A już fani BMW już piszą komentarze, już d***y pękają. Nie zesra...
W ogóle dzisiaj jesteśmy na Ursusie, Lamusie. Jak nie rozumiesz, to spytaj mamusie. Wszyscy hejterzy już siedzą cicho jak trusie. Złomnik dzisiaj nagniata w małym aucie, nie w busie. Yo, dzielnica Ursus. Złomnik nigdy nie zbacza z wyznaczonego kursu. Nie brakuje mi resursu do prowadzenia tego dyskursu. I nagle mi się kończą rymy i jedziemy na przejażdżkę aksem. Natomiast ta kiepska renoma nie wzięła się znikąd, ponieważ przytoczę wam dwie historyjki o tacie. Pierwsza wiąże się z prasowym egzemplarzem modelu Indigo, tego małego czarnego takiego kombi, które w swoim czasie było na wszystkich okładkach czasopism motoryzacyjnych. I po prostu, kiedy ja ten samochód odebrałem, ruszyłem, przejechałem nim kilkaset metrów i skręciłem koła, to wypadła mu półoś ze skrzyni biegów. Okazało się, że nie była zmocowana tym takim pierścieniem skrzyni i po prostu jak skręciłem koła, to wyleciała i spadła na jezdnię, więc auto przestało jechać, no bo wiadomo, nie ma szpery, więc dyfer się kręcił na luźno. A druga sytuacja to jest, kiedy już tamtą tatę zabrali, już o tym zapomniałem i tak dalej, zgłosili się znowu, że mają nowy model Indica Vista, ulepszony i totalnie poprawiony, wszystko jest z nim super. No i faktycznie dostałem ten samochód również do jazd testowych, tylko że się okazało, że przysłali do Polski partię błędną i manetka od kierunkowskazów była po prawej stronie. Nie po lewej jak w normalnym samochodzie, tylko jak w starym Peugeocie manetka kierunkowskazów była tutaj i trzeba się było do tego naprawdę mocno przyzwyczaić. Także oni się starali tak mniej więcej jak ja.